Sponsorem programu jest restauracja Rynek 10 w Legnicy. Polska kuchnia w lokalu z legnicką duszą.
Sobotnia noc będzie pochmurna, może padać deszcz, temperatura wyniesie około zera. Niedziela również przywita nas zza chmur, okresami może do tego padać deszcz, termometry wskażą do 3 stopni. Wiatr powieje z prędkością do 15 km na godzinę z kierunków wschodnich. Ciśnienie atmosferyczne osiągnie 1003 hektopaskale i będzie się wahać.